Jesteśmy zaraz po meczu Jager-Masters Silicon Creations. No i można powiedzieć, że Jäger wszedł z buta w nowy sezon.
No tak, no myślę, że przyniosły efekty zimowe treningi na balonie, na koronie. Wytrzymaliśmy psychicznie, bo przegrywaliśmy wszystkie prawie mecze, choć parę razy było blisko, że mogło się nam udać, ale ogólnie była ciężka ta liga zimowa, ale widać, że przyniosło efekty, trochę się drużyna przesiała i teraz będzie lepiej. No i też na pewno ta liga jest bardziej na naszym poziomie niż ta zimowa, więc mam nadzieję, że coś w lidze powalczymy.
No właśnie w lidze zimowej mimo wielu porażek, ale końcówkę już naprawdę wyglądaliście coraz lepiej. Kilka razy, tak jak sam wspomniałeś, było blisko, zwłaszcza w dwóch meczach z Watahą. Co się zmieniło w Jägerze od zeszłego sezonu, że teraz prezentuje taką formę?
Znaczy, no to na przykład Edison zrobił 1000 niedziałających żarówek, zanim zrobił jedną <laughs> działającą, więc po prostu trzeba trochę poprzegrywać, żeby się polepszyć. No pomysł był na wiosnę, założyliśmy drużynę. Najpierw była taka składanka, trochę się poprzesiewała, jak mówię, więc niektórzy poodchodzili, poprzychodzili nowi, ktoś tam komuś powiedział, ktoś przyszedł, doszedł. Cały czas też mieliśmy na jesieni problemy z bramkarzem, zresztą teraz znowu będziemy mieli, bo nasz bramkarz ktoś z zimy właśnie też ma kontuzję, już nie będzie grał. No ale będziemy się jakoś zmieniać, coś tu kombinować. Ale może się znajdzie jakiś bramkarz, to zapraszamy do Jager-Masters. <laughs>
Okej, właśnie a propos kontuzji, sam doznałeś kontuzji na jesieni. Jak twoje zdrowie? No i czy wszystko jest w porządku w tym momencie?
Tak, jest wszystko w porządku, znaczy no prawie, bo tak się palec zgina troszkę. Wcześniej się w ogóle nie zginał, jest rehabilitacja, ale na szczęście nie była taka straszna ta kontuzja. Oj, mały palec, więc mały problem.
Okej, Jäger, jak sam wspomniałeś, przeszedł kilka gruntownych zmian, było wiele transferów. Czy planujecie jeszcze dalszą zmianę Jägera, czy raczej już będziecie bazować na tym trzonie, jaki jest teraz?
Planujemy raczej bazować już na tym trzonie, który jest teraz. Brakowało dzisiaj tam chyba trzech osób, którzy grali z nami jeszcze w jesieni, których dzisiaj nie było. No jedynie mówię, no, dosłownie 2 dni temu wyszedł nam problem z bramkarzem, więc ewentualnie bramkarz może dojdzie. No wiadomo, no nie zamykamy, może ktoś tam jeszcze przyjdzie, ale generalnie raczej nie będziemy robić już roszad w tym sezonie.
Okej, w świetle tych zmian w Jägerze i wyników, jakie nadeszły w ostatnim czasie, jaki jest plan na Jäger teraz? Czy to będzie jakiś środek tabeli, czy może jednak pokusicie się o górę?
Znaczy myślę, że jeśli nie będzie środka tabeli, to będzie dla nas porażka i będziemy walczyć o górę. No nie znamy też niektórych drużyn, bo widzę, że też są niektóre nowe, więc nie znamy jeszcze poziomu. Ale oczywiście, że będziemy walczyć, no po to gramy, żeby walczyć.
Okej, w takim razie tego wam życzę. Ja trzymam kciuki za Jäger i obyście zaszli jak najwyżej.
Dzięki wielkie.
Dzięki.